Konkurs o Nagrodę Historyczną Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego na najlepszą książkę dotyczącą historii Polski po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do współczesności.
Więźniowie są szczególnie wrażliwi na zjawiska przyrody. Mają czas na obserwowanie słońca, księżyca i gwiazd, na wnikliwą, choć przez okno, obserwację zjawisk meteorologicznych, nieba, chmur, deszczów, gradu, śniegów, burzy i na przypomnienie sobie podobnych sytuacji z dni wolności. Sztrop, Schielke i ja braliśmy nieraz udział w takich więziennych radościach.
Listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Wieczór pogodny z podświetlonym niebem. W celach zapalano lampy. Śledzimy chmurki i rozjaśnienie nad dachami domów naprzeciwko. Spod komina czynszowej kamienicy w Alei Niepodległości wytoczył się księżyc. Miedziany, okrągły medal. Kontemplowaliśmy tę wyjątkową dla nas scenerię.
Taki sam księżyc wznosił się nisko nad stepami Ukrainy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, wspomina Sztrop. Mówi cicho i powoli. Wyjechaliśmy konno na spacer w pobliże kwater. Po kilkunastu minutach zapomniałem, że wojna. Tak było pięknie i spokojnie. Trudno opowiedzieć, co przeżywałem, bom nie pisarz ani malarz. Ale uroczył mnie czerwony krąg nad stepem cichym i dalekim.
Sztrop użył takiego określenia koloru jak Słowacki, gdy pisał o emirze Rzewuskim. A kiedy powitał kraj miły, rodzony, to księżyc się wznosił nad stepy czerwone. Księżyc świeci jednako. I dla poety, i dla ludobójcy.
Zapraszam na tegoroczny finał konkursu o Nagrodę Historyczną Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego na Warszawski Trakt Królewski. Jesteśmy w Domu Spotkań z Historią. To właśnie tu historia dwudziestego wieku styka się ze współczesnością. Proszę Państwa, już drugi raz spotykamy się online z powodu pandemii, ale jestem przekonany, że mimo to przekażemy Państwu atmosferę tegorocznego konkursu, który jest naprawdę wyjątkowy. Przed Państwem prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, Rafał Trzaskowski.
Historia Polski jest pasjonująca, ale też niezwykle złożona. Żeby ją lepiej zrozumieć, warto sięgnąć po odpowiednią lekturę. A do takich na pewno zaliczają się książki nominowane do Nagrody Historycznej Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego. Cieszę się, że trzy lata temu nagroda dołączyła do grona miejskich nagród literackich. To bardzo ważne, bo w ten sposób troszczymy się o jakość i uczciwość przekazu historycznego, ale też o pluralizm i szacunek dla różnych punktów widzenia. W ten sposób składamy także hołd pamięci Kazimierza Moczarskiego, patrona nagrody, warszawiaka, żołnierza Armii Krajowej, autora słynnych rozmów z katem. Jego biografia, postawa i twórczość potwierdzają, jak bliskie mu były wartości, które promujemy nagrodą.
Dorastają kolejne pokolenia, życie przyspiesza, ale na czytanie, a zwłaszcza czytanie o historii, zawsze warto znaleźć czas. Dzięki książkom lepiej zrozumiemy otaczający nas świat. Kultura i pamięć o naszej wspólnej historii to wartości, które należy chronić. Serdecznie gratuluję autorkom i autorom książek nominowanych do tegorocznej edycji Nagrody Historycznej Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego.
Nagrodą główną w konkursie jest statuetka przedstawiająca temperówkę Kazimierza Moczarskiego autorstwa Jacka Kowalskiego oraz nagroda finansowa w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Fundatorem jest Miasto Stołeczne Warszawa, główny organizator konkursu. Współorganizatorem konkursu jest Dom Spotkań z Historią. To jest niesamowite miejsce, w którym między innymi odbywają się ciekawe wystawy. Teraz możemy tu oglądać wystawę Jedyne, przedstawiającą pracę, historię polskich fotoreporterek. Ale najlepiej o tym miejscu oczywiście opowie jego gospodarz. Oddaję głos dyrektorowi Domu Spotkań z Historią, Piotrowi Jakubowskiemu.
Witam Państwa bardzo serdecznie na zwieńczeniu kolejnej edycji Nagrody Historycznej Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego. Witam Państwa w progach Domu Spotkań z Historią, warszawskiej instytucji kultury, która od wielu już lat zajmuje się dokumentowaniem i upowszechnianiem historii najnowszej. Dlatego też jest dla nas szczególnym zaszczytem występowanie w roli współorganizatora Nagrody imienia Kazimierza Moczarskiego, nagrody, która zajęła tak prestiżowe miejsce na rynku polskiej książki historycznej. Chciałem skorzystać z okazji i podziękować wszystkim, dzięki którym nagroda funkcjonuje i rozwija się. Chciałem podziękować za wysiłek członkom jury, a przede wszystkim chciałem pogratulować dziesięciu nominowanym do tegorocznych laurów i trzymam kciuki za zwycięzców.
Konkurs ma swoją wspaniałą tradycję, a każda edycja zaskakuje czymś nowym. Dlatego z przyjemnością oddaję teraz głos osobom, które najwięcej wiedzą o kulisach tego wydarzenia. Są to Elżbieta Moczarska, przewodnicząca Fundacji imienia Kazimierza i Zofii Moczarskich oraz Igor Rakowski-Kłos, sekretarz nagrody. Elu, Igorze, czy mnie słyszycie?
Witaj, Maćku.
Dzień dobry Państwu.
Historia nagrody sięga dwa tysiące dziewiątego roku. Dziś przyznajemy ją po raz trzynasty i po raz trzeci jako Nagrodę Historyczną Miasta Stołecznego Warszawy. Przez ten czas w konkursie brało udział ponad tysiąc książek, jury wyłoniło sto trzydzieści nominacji i trzynastu wspaniałych laureatów. Mój ojciec cieszyłby się, gdyby wiedział, że istnieje nagroda jego imienia.
Możliwe, że byłby speszony, bo był człowiekiem skromnym. Przez wiele lat nie marzył o takim uznaniu, nie wiedział nawet, czy przeżyje pobyt w stalinowskim więzieniu. Dopiero po jego śmierci ukazały się rozmowy z katem, które weszły do kanonu światowej literatury faktu. Kazimierz Moczarski zawsze bronił prawdy i wolności słowa. Dlatego myślę o Andrzeju Poczobucie, więzionym już dwieście pięćdziesiąt pięć dni w białoruskim więzieniu. Czekam na jego uwolnienie. Igorze, a czym różniła się ta edycja nagrody od poprzednich?
No, była rekordowa. W tym roku do konkursu wydawcy, autorzy i czytelnicy zgłosili aż sto pięć tytułów. Wśród publikacji znalazły się monografie naukowe, ale też reportaże i wspomnienia. Dotyczyły nie tylko dziejów politycznych, ale także obyczajów czy architektury. Jury pierwszy raz od dwa tysiące dziewiętnastego roku spotkało się na żywo. Posiedzenie w Domu Spotkań z Historią było bardzo burzliwe, pełne ciekawych refleksji i merytorycznych sporów wybitnych osobowości. W tym roku pożegnaliśmy profesora Henryka Samsonowicza, który od początku przez wiele lat kierował pracami jury. Obecnie obradom przewodniczy profesor Andrzej Friszke.
Trzymamy kciuki za wszystkich nominowanych.
Życzymy powodzenia. Oddajemy głos Maćkowi.
dwudziestego pierwszego października poznaliśmy listę dziesięciu nominowanych książek. Oceniało je znakomite jury w następującym składzie. Profesor Andrzej Friszke, historyk, przewodniczący jury. Profesor Antoni Dudek, historyk. Profesor Dobrochna Kałwa, historyczka. Profesor Jan Kofman, historyk. Profesor Andrzej Krzysztof Kunert, historyk. Profesor Anna Landau-Czajka, historyczka. Tomasz Łubieński, pisarz. Doktor Anna Machcewicz, historyczka. Doktor Tomasz Makowski, historyk, dyrektor Biblioteki Narodowej. Profesor Daria Nałęcz, historyczka. Małgorzata Szejnert, reporterka i pisarka. Andrzej Wielowiejski, żołnierz A K, prawnik i polityk. Najwyższy czas, żebyśmy poznali tegorocznych finalistów. Oto nominacje. Filip Gańczak, Jan Zen, Tropiciel nazistów, wydawnictwo Czarne.
To biografia krakowskiego sędziego śledczego, który po drugiej wojnie światowej z wielkim zaangażowaniem zajął się ściganiem niemieckich zbrodniarzy wojennych.
Józef Krzyk, Barbara Śmatloch, Korfanty, Silna Bestia, wydawnictwo Sonia Draga.
Nominacja do nagrody jest wielką sprawiedliwością dziejową. Wojciechowi Korfantemu się za życia w Warszawie nie udało, a teraz ma dobrą pasę. Oby tak dalej.
Rafał Księżyk, Dzika Rzecz, Polska muzyka i transformacja tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wydawnictwo Czarne.
Artyści z undergroundu chcieli, aby Polska była otwarta i kolorowa. Najwyższy czas zapytać, co poszło nie tak, co się stało z całą tą energią.
Jarosław Kuisz, Propaganda bezprawia. O popularyzowaniu prawa w pierwszych latach Polski Ludowej. Wydawnictwo naukowe Scholar.
Książki na taki temat jeszcze nie było. Gorąco polecam wszystkim, którzy się interesują historią Polski Ludowej, mediów, no i zagadnieniami, jak pokazywać prawo czy bezprawie za pomocą tekstów kultury.
Tomasz Kurpierz, Henryk Sławik tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Biografia socjalisty. Instytut Pamięci Narodowej. Aleksandra Lejk, Joanna Wawrzyniak, Cięcia. Mówiona historia transformacji. Wydawnictwo Krytyki Politycznej.
To, co uderza, to to, jak ta opowieść jest pełna ambiwalencji, napięć i jak trudno jest naszym rozmówcom znaleźć jakiś taki um, prosty sposób na to, żeby to sobie opowiedzieć.
Rakowiecka w remoncie. Transformacja polityki bezpieczeństwa wewnętrznego Polski w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wydawnictwo Księgarnia Akademicka.
Jest to zarówno pokaźny fragment historii politycznej, jak również, myślę, praca, która bardzo wiele mówi o tym, jak wygląda reforma, jak trudno się ją prowadzi i jak bardzo ma ona chaotyczny i często przypadkowy przebieg.
Grzegorz Piątek. Najlepsze miasto świata. Warszawa w odbudowie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. W A B.
Polecam Najlepsze miasto świata nie tylko tym, którzy chcą lepiej zrozumieć współczesną Warszawę, która zaczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ale i wszystkim, którzy chcą zarazić się optymizmem, entuzjazmem, nadzieją, którymi przepełniona była tamta tuż powojenna epoka.
Katarzyna Rębacka. Komunista na peryferiach władzy. Historia Leonarda Borkowicza tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Instytut Pamięci Narodowej.
To wszystko pozwoliło mi zbudować portret człowieka, który związał się z komunizmem mając lat piętnaście, a który pod koniec swojego życia był nim bardzo rozczarowany, stwierdzając wręcz, że nie tylko nie jest komunistą, ale jest antykomunistą.
Karolina Sulej. Rzeczy osobiste. Opowieść o ubraniach w obozach koncentracyjnych i zagłady. Wydawnictwo Czerwone i Czarne.
Mam nadzieję, że moja książka jest dla każdego, kogo interesuje historia i herstoria Polski i jej zapomniane e, obszary. E, I dla każdego, kto e, chciałby rozumieć, że ubranie, w którym na co dzień żyje, te rzeczy, które go otaczają, mówią o nim ważne komunikaty. Rzeczy osobiste, osobiste historie, bo wielka historia składa się właśnie z wielu małych opowieści.
Patronem medialnym nagrody od samego początku, czyli od roku dwa tysiące dziewiątego, jest Gazeta Wyborcza. I to właśnie na jej łamach mogą Państwo znaleźć informacje o wszystkich nominowanych książkach. A ja teraz oddaję już głos Adamowi Michnikowi.
Kazimierz Moczarski był symbolem tych, którzy walczyli o wolność Polski, był zwolennikiem Polski otwartej dla wszystkich, Polski wolnej od nietolerancji i od nienawiści. Ta nagroda jest hołdem dla tego niezwykłego człowieka, ale także jest wezwaniem do refleksji nad polską historią. Dzisiaj w Polsce jest ogromnie ważne, żebyśmy potrafili walczyć mądrze o naszą pamięć historyczną, zapoznawać się z prawdą o naszej skomplikowanej, trudnej, pięknej i często bolesnej historii i wreszcie, żebyśmy mieli odwagę spoglądać w lustro. Tak rozumiem sens tej nagrody i dlatego Gazeta Wyborcza od pierwszego rozdania jej sprzyja, będzie sprzyjać i dopóki my będziemy, to będzie miejsce w Polsce dla tej nagrody i dla prawdziwej, uczciwej rozmowy o polskiej historii.
Powoli zbliżamy się do wielkich rozstrzygnięć. W tym roku już szósty raz, oprócz nagrody w konkursie głównym, przyznawana jest Nagroda Młodzieżowych Klubów Historycznych. O tym, jak przebiegały obrady i do kogo trafi ołówek Kazimierza Moczarskiego, najlepiej będzie, jeśli opowiedzą nam po prostu uczestnicy obrad.
Witam wszystkich klubowiczów. Dzień dobry. Nagroda Młodzieżowych Klubów Historycznych imienia Kazimierza Moczarskiego w tym roku została przyznana szósty raz. Klubów było dwanaście, odbyły się dwa głosowania i w ten sposób wybraliśmy książkę laureatkę.
Tegoroczne książki według mnie były bardzo przystępne. Wszystkie tak naprawdę były bardzo fajnym przeżyciem. Jakby wracałam z uśmiechem do lektury.
Znajduje się w tej dziesiątce dużo książek reporterskich. Młodzież lubi takie książki, nawet jeżeli opowiadają o trudnej historii.
Początkowo mieliśmy zdecydowanie różne zdania, wybierając książki. Każdy był przywiązany do książki, którą recenzował, a potem musieliśmy się zgadać na tą jedną książkę. Byliśmy bardzo źli wręcz, że nie możemy dwóch wybrać.
Słuchając wypowiedzi moich znajomych i osób z, na z naszego klubu, po prostu miałam ochotę przeczytać wszystkie książki jeszcze raz. To, że młodzież poleca y, książkę historyczną, moim zdaniem powinno być największym wyznacznikiem wartości tej książki.
Mam przyjemność ogłosić, że laureatką Nagrody Młodzieżowych Klubów Historycznych imienia Kazimierza Moczarskiego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostaje książka Karoliny Sulej Rzeczy osobiste. Serdecznie gratulujemy.
Jestem ogromnie wzruszona i zaszczycona, że ten oto przepiękny ołówek, Nagroda Młodzieżowych Klubów Historycznych imienia Kazimierza Moczarskiego, powędrował do mnie i do mojej książki Rzeczy Osobiste. Jestem naprawdę przeszczęśliwa, że to właśnie młodzi, którzy będą pisać własne książki, prowadzić własne badania i szukać własnych języków, docenili to, w jaki sposób ja opowiedziałam historię i herstorię obozów koncentracyjnych i zagłady i że ten temat, choć tak trudny, znalazł do nich jakąś drogę i e, przemówił. Dzięki Wam wielkie, stanie on na zaszczytnym miejscu, e, gdzieś w moim domu, odpowiednio widoczny. Jest piękny.
Znamy już laureata Nagrody Młodzieżowych Klubów Historycznych, a teraz nadszedł ten moment, kiedy poznamy werdykt jury oraz tegorocznego zwycięzcę Nagrody Historycznej Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego. Uprzejmie proszę przewodniczącego jury, profesora Andrzeja Friszkego, o werdykt oraz laudację.
Nagrodę Historyczną Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy otrzymuje pan Grzegorz Piątek za książkę Najlepsze miasto świata. Warszawa w odbudowie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Wydawnictwo W A B. Najcenniejsze w książce Grzegorza Piątka jest pokazanie ludzi, urbanistów, architektów skupionych w Biurze Odbudowy Stolicy, którzy podjęli wielkie wyzwanie zbudowania miasta. Autor pokazuje tych ludzi, sięgając do przedwojennych ich środowisk, wyznawanych idei, zdobywanych doświadczeń. Odbudowanie i zbudowanie Warszawy było dziełem nadrzędnym, które ich połączyło. Pozwoliło ponad różnicami służyć wielkiemu, bieżącemu celowi. Jest w tej opowieści zatem także metafora powojennych losów Polaków. Książka Grzegorza Piątka na przykładzie tak wielkiego dzieła, jakim było odbudowanie, czy może w znacznej mierze zbudowanie Warszawy od nowa, poszerza horyzont spojrzenia na tą epokę. Autorowi najserdeczniej gratulujemy.
Proszę Państwa, jestem podwójnie zaskoczony i podwójnie dumny, ponieważ nie jestem historykiem. I to, że ta książka została dostrzeżona w konkursie na książkę historyczną, jest dla mnie niezwykle cennym potwierdzeniem tego, że ma wartość właśnie również jako książka historyczna. Także dziękuję bardzo szacownemu jury i mam nadzieję, że również dzięki tej nagrodzie ta książka sprawi, że historia o odbudowie Warszawy stanie się nierozerwalną częścią narracji historycznej o Warszawie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, za nami najbardziej emocjonujący moment tegorocznej edycji Nagrody Historycznej Miasta Stołecznego Warszawy, czyli ogłoszenie zwycięzców. Serdecznie gratuluję wszystkim nominowanym i laureatom. Lektura książek historycznych to oczywiście fascynująca lekcja o przeszłości. Lekcja, którą możemy wyciągać na dziś o tym, jak budować teraźniejszość i jak myśleć o przyszłości, jak korzystać z doświadczeń, by w porę reagować na niebezpieczne zjawiska. Dlatego oprócz gratulacji, szanowni nominowani, szanowni laureaci, przyjmijcie proszę podziękowania za to, że dzięki waszej pracy, waszej twórczości możemy brać udział w tej cennej lekcji.
Proszę Państwa, kończymy tegoroczną edycję konkursu o Nagrodę Historyczną Miasta Stołecznego Warszawy imienia Kazimierza Moczarskiego. Serdecznie gratulujemy wszystkim nominowanym i laureatom. I cóż, do zobaczenia za rok.